Neutralny dzień. Dobra, taki neutralny, że już mi się nie odechciało być neutralem, nie? Dam wam ciekawostkę, podniosę tego, podniosę crewmate'a. O, już Bloody, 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 tam był Bloody, ale czy zabiłby tak szybko? Kim ja jestem? Nie wiem, kim jestem. Prezydent. O, siemanko.
O, chwilę dosłownie przez sekundą padł chyba.
Znowu trzy.
Kill, słuchaj, a czy mógłbym powiedzieć, skoro mam przyjść, dziękuję.
Nie,
Chciałem powiedzieć, że Grino umarł przy lodziku nad komunikacją i generalnie z tamtej strony widziałem blade łóżka.
To prawda, ja też ciebie widziałem z Mandziem.
Ej, a ja
ale nie mam, ale szczerze mówiąc, totalnie nie widziałem nigdzie Greena, w którym miejscu.
Gdzie jest Mandzio? A jest, dobra.
a ja mam pytanie.
A gdzie on umarł? Nad komunikacją gdzie?
Tak, dosłownie przy, no lewa strona nad komunikacji, przy lodziku.
no to tam nie biegłem, biegłem do góry.
Ej, a z kim ja byłem na O2?
Ja tak jak mówię, nie mam dowodów pełnych, że to Bloody, ale Turbo Sus to mówię od razu.
No, Też ciebie widziałem, Nexe, i widziałem ciebie z Mandziem. Serio, ja tego nie zabiłem. Nie,
Prezydento.
Ja robiłem tego taska z liśmi z tą na
Na światłach byłem ja, Kasix i kto jeszcze? Kucu tam był, czy kto tam był?
Ja byłem też na górze.
Ja byłem na światłach.
Okay.
Nexe jak na lewo od storage'a, to tam jeszcze diabeł jako ostatni szedł.
Okej, tak, tylko ty poszedłeś chyba potem, gdzie ty poszedłeś,
Bo ja cię szukałem, A
Jak
które ciało jest znalezione?
Grino.
A to było koło siebie, czy nie?
Nie, było jedno tylko ciało nad komunikacji, dwa następne ciała są pewnie gdzieś tam bliżej was, nie?
Mamy w laboratorium jest jedno.
Ja mam
niebieskiego gdzieś tam, czyli Janinę?
Ej, ale w ogóle ja...
Dajcie Diablesowi powiedzieć, bo cały czas próbuję.
Szybki trop mam taki trop na zasadzie takiej, że jeden był przy lodziku kill, od razu to był pierwszy kill i...
Był mega szybki, no.
Tak, i skoro Mangetsu mówi, że był po lewej stronie, to ja nikogo nie widziałem tam, a on powiedział, że był po lewej stronie, więc to jest on dla mnie po prostu.
Czyli co, mówicie, że tylko przy storage'u po lewej, to Bloody był najbliżej tam.
Ale nie było tam
Turbo Sus Bloody. Nie, skip, ale sus, skip, ale sus, skip, ale sus.
Kamilek był przy killu i wydaje mi się, Ortiz zabił.
Ja zeskipowałem.
Sus na Ortisa i Bladiego, no. Czemu Mangetsu ma dwa głosy?
Ej, podoba mi się ten dynamiczny Among Us, serio, podoba mi się, fajnie, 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 fajnie. No fajnie, że tak nie przez te 2 minuty, że mi się ich słuchać już nie chce po drugim głosowaniu. Fajnie, fajnie, że tak szybciej. I że musisz przekazać bardzo szybko informację, potem jest, wiesz, to jest goated akurat. No niestety, tak jak mówiłem, komora losująca, zawsze jak jestem amnezjakiem, losuje mi wszystko co najgorsze, a więc zostałem prezydentem. Bycie prezydentem to jest praca po pierwsze płatna, po drugie niewdzięczna, po trzecie zamachy są bardzo prawdopodobne, tak? No w tej grze, biorąc pod uwagę, że zamachy są codziennością. Chyba powinienem to zignorować?
Nie chciała...
Mandzio wskoczył do Wenta.
Nie, to nie byłem ja.
Chyba Jester.
Gdzie wskoczył do Wenta?
A, Kamilek
Navcia to jest zły trop.
Diabeła.
A, że na kamerach widziałeś?
Ja robiłem w sensie ja powiem inaczej.
Tak,
Mandzio, co ty widziałeś w labie?
Ja mam pytanie, czekaj, ja mam pytanie, Nawka, bo tutaj wystrzeliłaś, że ja wskoczyłem do Wenta. To jak ty patrzysz przez te kamery, jak nie widziałeś, że jeden Mandzio goni drugiego Mandzia i jeden Mandzio wskoczył do Wenta?
No właśnie.
Nie, ja patrzyłam, jak wyskoczył.
Którego Wenta? Którego?
Kiedy, z której strony wyskoczył?
Przy elektrykalu, przy elektrykalu.
I gdzie pobiegł?
Dziwne.
Wyskakując z Wenta? No to nie możliwe. Nawcia, p***olisz głupoty, niemożliwe, że Mandzio wyskoczył, bo był mord. Ja przed chwilą byłem przy elektrykalu i odbiegałem stamtąd, bo szukałem, czy on nie wyskoczył po drugiej stronie.
Mandzio, a co widziałeś jakby w labie? Co widziałeś w labie, jak umierał diabeł?
Ej, a ktoś zwróci...
Ciało?
Nie, no była Nawcia na kamerach, ja byłem koło Nawci.
Ktoś zwróci uwagę, że Kamilek zapierdolił.
Gdzie zabiłem? Gdzie zabiłem?
W labie.
Ciało w labie, z Nexe robiliśmy temperaturkę, drugi Mandzio i wybiegł labem. Został Nexe przy ciele.
Tak. I potem mnie tepło, na weaponsy.
Byłam, Medard nie potwierdza, że byłam na
Była na kamerach i wybiegła.
Jaka zmadowana.
Ja wybiegłem za nią i był Mandzio, który biegł w prawo chyba.
Diabeła.
Dobra, czyli prawdopodobnie jest glitch jakiś, tak? Albo morphling po prostu.
No nie, możliwe, do laba wchodziłem tylko ja, Nexe i Mandzio. Nikt więcej nie wchodzi z nami do laba.
No to w takim razie to musiałeś być, Kamilek, ty, bo mnie potem tepł, jakby ja widziałem to ciało, ono padało, jakby ja kończyłem taska i odbiegał od tego faktycznie Mandzio. Ale no Mandzio za mną biegł, wątpię, że to był Mandzio, ja też to skipuję.
Nie, no Nawcia nic nie zrobiła, ona faktycznie była na kamerach.
Przecież masz potwierdzonego mnie od Medarda.
Nexe się na początku trzymał z Mandziem, może to jest znowu wampir.
Nie, ja jestem crewmate'em, Aczkolwiek przypominam, że Bladi jest turbo sus z pierwszej rundy, więc to co mówi, tym bardziej jego podejrzenia bym na niego dawał.
na mnie głosuje.
Ja ciebie teraz podejrzewam o wampiryzm z Mandziem, he?
Ja nie leczę się, stary, nie mam BTK. Shotoucik dla graczy League Legends, taki żarcik, kosmonaucik. Czy on mi teraz... Nie wiem, czy to mógł faktycznie on zabić, czy nie. Kurczę, ciężko mi powiedzieć. Cześć, Kasia. Nawycia. O Jezu, to jest Mandzio, dobra. Myszkę jak coś zawsze trzymam na osobie, którą targetuję. Kasia wskakuje do Wenta, więc Kasia może być inżynierem, nie? No i co, Janinka stoi na kamerach. O, komsy się odpaliły, to ciało, czy... Nie widziałem, nie widziałem, nie widziałem.
Za szybko kliknąłeś.
Były generalnie komsy włączone, więc i tak nie widziałem, kto to był, aczkolwiek na pewno nie był to Janina, nie był to Mandzio, nie był to Nawcia.
Nawcia też nie była.
To nie był też Kamilek, jeżeli to było...
Jestem przekonany, że ciało, które zgłosiłem, było zabite przez kogoś na kamerach w momencie, w którym komsy były odpalone, więc...
To też nie był Kucu, to też nie był Kucu.
Tak, ja jedno ciało jest przed storage'em, jak coś.
A gdzie jest
Jedno jest pod O2.
Bloody, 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 co robiłeś, gdzie byłeś?
Ej, to...
Ja teraz
Pod O2 był Bloody.
Bloody i Medard byli.
Byłem na początku, tak, byłem na początku, przyznaję się.
No to
To było tam parę osób.
Mamy podejrzanych, których nie możemy wyklirować z tego flaga Patmaza, Medarda i Bladiego.
Medard, a gdzie ty teraz byłeś?
Ja teraz jestem w dekontaminacji górnej. Widziałem nick Ortiz.
Ej, no to chyba ten, ja chyba, mi się wydaje...
Możliwe całkiem.
Mi się wydaje, że Medarda gdzieś też tam z kim mijałem, szczerze mówiąc, bo ja teraz przy medzie jestem.
No, a widział kto by się ciebie teraz, Bloody?
Znaczy na początku Kucu mnie widział, bo byłem z nim w O2, a potem właśnie pobiegłem do laboratorium. No Medard mógł mnie co najwyżej widać,
Dobra. Ja na podstawie szczątkowych informacji, jakie mamy, będę teraz głosować na Bladiego.
Podoba mi się ten pomysł.
A mi się nie podoba.
A dlaczego Blady? Daj alternatywę.
Generalnie ja nadal uważam, że tutaj Nexe i Mandzio współpracują i jest coś na zasadzie wampirów.
Tak, to prawda, współpracujemy, ale dla miasta, współpracujemy dla miasta.
Nie, no, niemożliwe, że to Nexe i Mandzio, bo oni mogliby mnie na luzie. Oni byśmy
Ja też wiem, jaką Kucu ma rolę i to też ja wiem, że to nie.
Wiesz, Kamilku, a może nie mogę ci bo nie
Generalnie ja to nie wiem, jak teraz zabić tego ciała. Nie wiem,
bo byliście w trójkę, byliście w trójkę w labie i mogli mnie spokojnie zabić.
No, dobra, ja skipuję.
Dobra, to ja też skip.
Nie wiem.
Oj, chyba nie.
Abstejnuję jeszcze.
Wow, Dobra, ja wiem, że...
Oj, mogłem nie abstejnować.
Impostorów!
Nie, ja wiem, że Kasia na przykład zeskipowała, bo ona jest jesterem.
A mi się wydaje, że naprawdę tego zagłosował trzech impostorów.
Mogłem tutaj zrobić tego swoje, ale będę szczery, poza Bladim nie mam jeszcze pewności, kto może być tego. Idę zrobić te taski po prostu. Kasia faktycznie jest jesterem, więc wywalone. Mandzio w tym momencie ma pewnie dość, w ogóle on teraz pewnie do mnie gada, co ten debil robi? Po co on robi taski? Przecież ja mam 1 na 9. 100%, <laughs> że tak jest, 100%, że tak to wygląda. Dobra, zrobimy to gówno i... Kasia skłamała.
Bladi przy mnie zabił.
Ty, dobrze, wirą się, ja widziałem Kamilka poza, to
Ej, Bladi przy mnie zabił.
Kasia zabiła Mandzia, ale zgadzam się, wywalmy Bladiego.
Ja teraz byłem w tym, ja teraz w elektrykalu byłem, to jak mogłem przy tobie zabić?
Okej, to Bladi w takim razie.
Jak mogłem zabić, jak teraz w elektrycznym byłem?
Ej, Kucu.
A gdzie Bladi?
Mandzia zabiła Kasi, jak robiłem zadanie.
No, halo, halo,
i pobiegłem
Czy cię steleportowało, czy to był glitch?
Dobra,
słucham.
Tepło mnie, jestem przy elektryku.
Nexe ma mikrofon, niech mówi.
No Kasik mów.
Tłumaczę ci, co się stało za twoimi plecami, dobra? Biegłeś ty i Mandzio. Pobiegliście do O2, ja robiłam butlę. Wbiegłam tam, zobaczyłam, jak Mandzio zabija Mandzia. Odpalają się komsy i wskakuje do dziury.
Totalnie w to wierzę.
Czarodziejsko. Sprawiłam, że komsy są włączone i wskoczyłam do dziury za nim, żeby go znaleźć.
Dobra, vote Bloody.
No
ale poczekaj, jak Mandzio zabija Mandzio.
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Nie, Bladi przy mnie zabił.
A mam pytanie tylko, był teleport, a kogo z TV z tym skucem? Ortisa, Nafcie?
Bladiego.
Nie,
Ja na weaponsach cały czas siedziałem.
No to jak?
Ja byłam przed weaponsami i Bladi zabił na moich oczach i chciał wskoczyć do Wenta.
Znaczy no wcześniej był w
Ale no jak był teleport, to jak?
5 sekund minęło TPK.
To nie mogłem ja zabić w takim razie.
Dobra, Bladi, gdzie stoisz na elektrykalu? Teraz na sam koniec, gdzie stoisz?
Teraz? Teraz to nie, teraz mnie teleportowało, teraz
Ale
to jest któryś sus pod rząd, ja już oddaję swój głos.
To gdzie stałeś, Bladi? Gdzie stałeś, Bladi?
No
W No to nie wiem, na środku stałem elektryka, gdzieś tak.
A pewnie, pewnie. Widziałabym cię z Wenta, bo ja byłam w Wencie, więc nie
Dobra,
Ale nie był wcześniej, wcześniej był wcześniej.
Dobra,
Ale tam Janina był też.
No Tak musiało być.
O.
Jest jak jest.
Mister Presidente! Czyli tak, zginął nam Bladi i teraz tak, Nawcia chciała go wydupcyć, Kasia czysta, Janinka raczej też, co pozostaje nam myśleć, że... Co jest następnym impostorem? No właśnie, nie wiem. Rozpoczął się Clueless Moment. Ej, ale szczerze fajnie, że są krótsze te gry. Podoba mi się to. Ciekawe, czy Mandzio zrobił jakieś zadanie. Jestem przekonany, że ma 0,9. Nie, no pewnie nie, z 3 zrobi. Witajcie.
Ja wiem. Ja wiem.
Jesterku, ja cię nie zwołtuję. Nawet jak jesteś impostorem, ja mojego wołta nie masz. <laughs>
Dobrze, dziękuję ci bardzo. W takim razie powiem, co widziałam. Widziałam kuca, zrobiłam klik ten taki od tego loda, co się robi loda i potem się robi taki klik w labie. Zobaczyłam kuca Kliknęłam i jak przestałam robić zadanie, to zobaczyłam opadające ciało fioletowego, ktokolwiek to jest.
Czy Kasia mnie robi?
Next.
Kogo?
Nie, Kamilka raczej, albo Janinkę.
Kto umarł?
Janina.
A, Janina.
Ja mam do powiedzenia jedną rzecz, mianowicie ja chcę powiedzieć, że Kasia albo robi 500 IQ i ogrywa mnie jak p***ne dziecko na Jestera, albo jest impostorem i to są, albo jest tym faktycznie tym inżynierem.
Jest jeszcze trzecia opcja, którą się sprzedałam w poprzedniej
Tak, ale no, ja bym ale jakby ja bym Kasię zignorował i nawet jej zaufał.
nie, myślę, strzelił, jakby była tym, taki
Najwyżej przegramy, zasłużyła, bo naprawdę super to rozgrywasz, jeżeli nieważne kim jesteś i grasz tak, że nie wiem kim jesteś i się boję cię wyzwołtować.
tak szczerze.
Crewmate'em.
A gdzie to jakieś ciało, jakie ciało było zgłoszone?
Gdzie to leży, bo tylko wy wiecie.
Ciało leży, jak odpalisz sobie mapkę i masz napis laboratory, to dokładnie na tej kresce dzielącej pierwszą część laba od drugiej części laba.
Okej.
Nawcia, co masz do powiedzenia? Co myślisz?
Kucu, co masz do powiedzenia nam?
Ja nic nie widziałam, bo byłam w elektrykalu.
Mnie i Janinę w takim razie.
Jak bo ja tepło?
Bo ja jestem przy O2. teraz.
Dobra, To ten...
Po tepeku. I to było 2 sekundy temu maksymalnie.
To było, tak to było.
Dobra, co robimy, co robimy, co robimy?
Vote Patmas!
Co?
Ja?
Teraz?
Ja dziękuję i uciekam.
A nikt nie zdążył zagłosować.
O, Janina, tak, ja skipnąłem totalnie.
Kocham cię.
Siema.
Pa, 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 pa.
Siema. To ja nie zdążyłem zagłosować, a jeszcze jakiś kill był.
Patrz, Patmas czy Kucu? Medard git raczej. Nawcia git, bo chciała Bladiego wydupcyć. Chodź tu, ufam ci w miarę, Ruro. Ten jeszcze coś o TPK-u gadał. Może faktycznie Patmas? Naprawi to ktoś, dzięki. Tak myślę, o, Medard Patmas, dobra, zastanawiam się, który z was, oboje finalnie.
Tak, myślałem, że to Medard.
Ten voting time.
Było wszystko dobre, ale właśnie mogę cofać czas, więc cofam czas, proszę! Ej, Time Lord powinien działać tak, że możesz cofnąć czas i sobie wybrać jeszcze rolę od nowa na samym starcie. Jak ktoś mnie zgesuje za Time Lorda, to będzie mi miło. Ale nie grałem w Amonga przez 15 lat.
Ja widziałem.
Ale widziałeś to?
Tak.
Ale imba.
Widziałem.
Podbiegł Bloody do Bladiego.
Nie, Grino Warlock, Grino Warlock.
Nie, ty głąbie, nie!
Dobra, co się stało? Po kolei.
No dobra, niech powie Grino, bo zgłosił. Nie, co się wydarzyło według ciebie?
No mów,
Podbiegł, Bloody czekał na Blackiego, bo Blaki stał AFK, albo pisał do niego, bo byli loversami. Podbiegł Bloody do Bladiego, zabił Blackiego.
Bladiego?
Co? A, i ty zabiłeś Bladiego, i ty zabiłeś
Nie, zabiłem Mangetsa, który był Bladim, bo mogłem go zabić.
Co się dzieje?
Czekajcie, czekajcie.
Wiem.
Czyli podbiegł Blaki...
Podbiegł Bloody do Bladiego i Blackiego.
A, czyli podbiegł Mangetsu jako Bloody do Blackiego.
Tak. I Bladiego. Zabił Blackiego.
I
Bloody sam się zabił, tak.
Jak to Bloody sam się zabił?
Rozumiem.
Nie wiem.
Czyli Blaki i Bloody byli loversami i Mangetsu przebrany za Bladiego, bo był zazdrosny pewnie o Blackiego, zabił Blackiego będąc...
Tak. Tak.
O, dobra.
Ale Grino, czekaj, bo ja widziałem.
Ja dalej nie rozumiem jak coś.
No bo ja zabiłem...
Bomber
Jak zobaczyłem, co się dzieje, to zabiłem drugiego Bladiego wtedy, który odbiegał od ciała.
A czemu uważasz, że to był Warlock?
Nie, dobra, nie.
Ale Warlock by się nie naładował chyba tak szybko.
Nie, czekaj,
No, mi się wydaje, że było mimo wszystko za wcześnie.
Byli loversi, nie?
Jego tłumaczenie ma sens, tylko myślałem, że Warlock dlatego, że dużo ciał padło obok siebie i widziałem po prostu ostatni przeskok Grino.
Dobra,
No bo zabiłem Mangetsa, ale chyba zaraz polecę.
No to Ja szczerze wierzę w to, co powiedział Grino, on by tego nie wymyślił.
Czyli mówisz, że jest głupi, tak?
miłe jest akurat.
Ja ignoruję to głosowanie.
Nie, po prostu
Grino, masz zezwolenie, możesz wyzywać Eybiego.
Mangi jako Bloody zabił Blackiego, gdzie Blaki i Bloody byli razem w miłości.
Tak.
Więc wszyscy nie żyją. Bo później Grino zabił Bladiego będącego Mangetsem.
Okej, czyli
Dalej nie zrobię. Ej, mózg mi nie działa. Totalnie mózg mi nie pracuje. Ej, to...
Ej, chłopaki, a wytłumaczycie mi, co się wydarzyło.
Ej, chłopaki, a wytłumaczycie mi, co się wydarzyło? Bo nie słuchałem?
Tylko jedno pytanie, czekajcie.
Ale ja tak szczerze, jak ich słuchałem, ale ja wstałem dopiero, ja potrzebuję z pół godzinki, żeby się rozbudzić, ja nie mam pojęcia. Dobra, czekajcie, poczekamy jeszcze chwilę. <laughs> Cześć Ortisik. Cześć Obliczalny. No nie, czy ja właśnie kogoś... Tak, tak. <laughs> Ufajcie, nie, czekaj, To czekaj, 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 nie, czekajcie, gadamy
Ej, mimo wszystko, mi tu sytuację z Grino, słuchajcie.
Ale Który to Nexe mówi?
co... Mam prośbę, Ten od matematyki chciałby coś powiedzieć ważnego i chciałbym, żebyście mu w 100% zaufali,
Ten od matematyki, czy ten od
Dobrze.
Pozdrawiam.
No nie, no
Kto cię zabił,
Time Lord coś uratował? Ej.
Ortiz cię zabił, okej. No i fajnie,
No jest to całkiem
Ej, jak ja mam totalnie być szczery, to wydaje mi się, że po prostu Greeno tam spanikował, rzeczywiście Mangetsu nie był zabijającym. Ja stawiam, że któryś albo Blaki, albo Bloody był. Tam poleciał kill, Mangetsu mógł być jakimś szeryfem i jakąś inną osobę, a Greeno na sam koniec mógł zabić Mangetsa. Ewentualnie
Dobra, executionerze.
no
Wiesz dlaczego? Bo od razu by Greeno zginął, bo był kolowany na szeryfa, bo to jest jedyna klasa, która mogłaby go zabić w taki sposób.
A mogę się pochwalić?
Już by nie żył.
Blaki albo Bloody.
A jak to po prostu bomba
Albo Mangetsu miał zgadywanie.
No,
nie, widzieli przeskok na Greeno, widzieli przeskok na Greeno. Ktoś widział.
No tak,
bo widział.
Pan
Dobra,
ale możemy najpierw wywalić Ortiza, który jest 100%.
Chcę się pochwalić,
że nie ma opcji, że to jest glitch albo morphling ten Ortiz?
Czekaj, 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 jestem ciekaw, co Nathan ma do powiedzenia, bo mówił, że coś chce powiedzieć.
Tylko wtrącę.
Czemu uważacie, że Ortiz jest 100%?
Dobrze, moi drodzy, Time Lord mnie uratował, ponieważ Ortiz mnie zabił. Dziękuję.
A nie mógł być morphlingiem albo glitchem? Ej,
Morphling nie żyje, ale glitch jeszcze żyje.
Ja się chciałem pochwalić, że 4 taski zrobiłem.
Gratuluję.
W takim razie, jak ty się wytłumaczysz z tego?
Przecież kto?
Dobra, o, czekaj, lobby, nie słuchajcie, lobby, nie słuchajcie na chwilę.
Ja zabiłem,
Wszyscy wyciście się na sekundę, dobra? Wszyscy wyciście się, oprócz Ortisa.
Okej. Co ty próbujesz?
Już minęła sekunda.
Wszystko, szybko, wyciście się.
A kiedy, to napisz kropkę, jaką się
Napiszę kropkę, napiszę kropkę.
Już?
Zdjąć słuchawki.
Ale już?
Dobra, zdjąłem słuchawki, nie wiem, co oni mówią.
Ortiz, powiedz im, że to ktoś inny się zmorfował za ciebie, bo jest już to naprawione i nawet jak ktoś inny jest zmorfowany i zabije, to się wyświetli jako ty. Dobra.
Ale mi się naprawdę wydaje, że ktoś zmorfował.
<laughs> Mi się naprawdę wydaje, że ktoś...
Ale nie rozumiem, czemu się śmiejesz.
Ej, Ortiz, a czemu chciałeś mnie zabić znowu? Jak ja ostatnią rundę pierwszy umarłem, a za mną biegniesz i chcesz mnie zabić. Czemu jesteś taki? Powiedz.
Nie biegłem za tobą.
Zostaw Natana.
A gdzie biegł?
No ale czemu, Ortiz, kłamiesz teraz?
Chciałem cię
Ale jak jesteś taki niemiły, to chociaż weź to na klatę.
Gdzieś na drugą stronę.
Na drugą stronę świata.
dobra, Słuchajcie, zagłosujcie na mnie. Natan, a już ci tłumaczę moją... Albo wytłumaczę.
Cosiek, dziękuję.
Wszystko po to, żebyś powiedział zagłosujcie na mnie.
Tak.
Ja estrogenowy baronie!
Przecież i tak nikt prawie nie wymutował, uspokój się.
Ja zdjąłem słuchawki.
Nie zagłosował.
Ja zdjąłem monitory. Ja zdjąłem słuchawki i przysięgam.
I Grino jest zabójcą drugim, więc uważajcie, jak on umarł.
Diabeł ma chyba egzę na mnie po prostu.
Jakbym wiedział, że to Ortiz zabija, to bym nie cofał czasu. <laughs> Jakbym wiedział, że to nowy gracz w lobby, to bym nigdy w życiu tego nie zrobił, bo jestem friendly ziomkiem, który chciałby, żeby każdy się dobrze bawił. A tak to wiem, że zepsułem mu gierkę, nie wiedząc. No tak nie mogę tego zerkać, zapomniałem.
Człowiek nie wie, co chce zrobić ze sobą, ale jednak coś musi dalej. Dalej trzeba żyć, dalej trzeba egzystować, dalej trzeba dostarczać uśmiech na twarzy swoich cudownych, niezapomnianych i bardzo miłych widzów.
Niezła próba, dispersiarzu.
Ale było dobre, ale dużo,
Ej, dispersło mnie idealnie obok impostora, nie?
O.
Medard jest ostatnim. Medard i Mangetsu to było.
Czemu?
Bo jestem snitchem, cztery taski mówiłem, bo żeby mój kochany Guardian Angel liczył 5, 6, 7, 8 i wiedział, kiedy mi dać tarczę na ostatnim.
Medard i kto?
Medard i Mangetsu.
Okej.
No mówi
No Medarda, panowie.
No dobra, najpierw Medard.
To
W takim razie Ortiz był neutralką
Słuchajcie.
O.
Ale Słuchajcie, to jest jeszcze bardzo ważne, jednego to Medarda trzeba.
Neutralny.
Ale to oznacza, że również
mamy strzelającego jakiegoś.
Grino leciał.
Czemu?
Nie leciałem. Serio, Bloody zabił Bladiego i Blackiego i...
O, no i rzeczywiście został
Jednak nie leciał, jednak nie leciał.
Forteller go zestrzelił.
Dziękuję, Fortelerze.
A tylko kto nie strzela, a czy kto w tym
Nie.
Mam dla was informację.
Raczej Kucu strzela, który się nie odzywa przez całą grę.
Mam dla was informację.
Albo i Nexe.
Nie.
No.
Macie jeszcze jednego zabijającego naprawdę.
Super, to będziesz, to bez ciebie zostanie nam zagadka do rozwiązania, kto jest...
ciebie, no.
Odsupowałem się metro od Nexe, więc...
No to nie widziałem. Był kamuflaż był. O, Oracle. Czekaj. Get another player to confess on your passing. Co? Ty, nie wiem, co to robi. Oracle co każdy meeting dostaje zwierzenie o tym, kto może być zły. Może zapewnić ochronę przed wyrzuceniem osoby, która się zwierzyła. Po śmierci ujawnia przynależności osób. I dwóch największych spoceńców na świecie, jakich znam. Zaraz po grafie. Nowa rola, super, no, mega się cieszę właśnie. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć zastosowanie. A trzeba włączę muzykę, żeby się wczuć.
Self-report.
Gdzie jest ciało?
Self-report.
Koło lawy. No, zgadzam się.
Koło lawy. Chciałem zobaczyć. Czemu self-report?
Angela biegła z Doknesem od początku gierki bez przerwy.
To prawda.
Nie spuściła go ani na krok, bo biegłem za nimi.
10 sekund temu się z nimi Na 100% self-report.
Tak.
Aha.
Doknesie, my z chęcią cię wysłuchamy.
Gdzie był w ogóle frag?
Ja widziałem jednego fraga przy kamieniu. W sensie biegłem i zauważyłem report, ale jak się cofnąłem, to Doknes chyba to zgłosił, więc...
Dobra, i tak się składa, że doskonale wiem, co się wydarzyło. Koło lawy jest?
Koło lawy.
No. Koło lawy były jeszcze dwie, a nawet trzy inne osobistości oprócz Doknesa. Był niedaleko Blaszka i Guzik. I tak się składa, że Guzika śledziłem od jakiegoś czasu. I ten jegomość fejkował, ale nie fejkował byle co, a fejkował wiele tasków.
A wiecie co, Bladeuszu?
Co?
A z tej trójki jeden znak jest impostorem!
No właśnie, no do tego zmierzam.
Skąd
No właśnie, Bladeuszu, no!
Zmierzam, Blaszka. Do tego zmierzam właśnie. I generalnie tak, Guzik w pewnym momencie rozdzielił się ode mnie i po chwili jest
Nic mi to nie mówi, czekaj.
Dobrze, to ja mogę powiedzieć.
Bo ja chciałem też wtrącić jedną, jedyną rzecz.
Ciekawe, ciekawe.
Ja się z Angelą też rozdzieliłem, więc ja z nim nie byłem do samego końca.
Guzik jest
I tutaj widać drugiego impostora. Tak jak myślałem.
Czyli Bloody, kto według ciebie, proszę?
Guzik.
Guzik.
Według mnie Bloody.
A tak.
Guzik nie zrobił nic złego w tej rundzie.
Nie no, ale, ej, ale może...
Dwójka, albo Guardian Angel jest jakiś, albo to jest dwójka loversów, albo to jest dwóch impostorów.
Tak się składa, że to nie ja opuściłem.
A ty, Kamilek?
Że to nie ja opuściłem ciebie, tylko ty mnie.
ja byłem na
Na dosłownie dwa razy.
No i Się
Dwa razy. Wszystko się zgadza, bo tak faktycznie tam był Bladeusz. Guzik ze mną, więc Guzik jest
O tym, jak
No właśnie, trzy osoby mówisz,
Ja głosuję na Guzika.
Nie, spokojnie.
Ja
Tak, wszyscy, tak.
Dałem prosecutor, no spokojnie.
Czemu
Bo mówię ci, że chcą mnie wyrzucić pewnie impostorzy.
Więcej, mocniej.
To jest bardzo niewygodne, co się stało dla nas. Bardzo niewygodne.
Jest turbo wygodne. No nie ma szans, że on nie zabił. Nie, nie wygrał.
No i co, 20 sekund i następna osoba będzie mi tutaj coś tego, tak? Ciekawa rola. Bardzo silna wydaje mi się, bardzo silny crewmate. Weźmiemy guzika w obroty. Coś nowego, no fajnie, fajnie. Blaszka ze mną biegał jakoś.
Witam, dzień dobry.
No i co, Egze, chcesz powiedzieć jeszcze?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym jeszcze to tak, chciałbym po pierwsze zobaczyć, kto był prosekutorem.
Janina nie może mówić.
Czy prosekutor wyleciał? Nie, nie wyleciał.
Nie żyje.
To dobrze, czyli Doknes był też zabijają. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, jak chcecie, nie musimy wygłosowywać, ale ja bym uważał na Blaszkę i Guzika. Uważam, że współpracują.
O.
I pozbywaj. A nie, to chyba ten, Jailor akurat.
Jest, no to jeżeli Kamilek był zły, to jeszcze generalnie Ewron, Guzik, Kubok z podejrzanych mam.
No,
Ja no Bladi ma tego egzę na mnie,
jestem
Blaszka Nie mam egzę, gałganie, po prostu zabiłeś i teraz, Go broni.
prawda, więc... Dobrze, uwaga, Bladeuszu. Ponieważ Nexe i Guzik znowu w tej rundzie okazali się bardzo mili i przemili z chęcią pomagali przy taskach, a ty, Bladeuszu, pewnie znowu gdzieś spąciłeś i chciałeś kogoś znowu zabić, ale...
Nie chciałem, gałganie, bo przy przycisku stałem.
No właśnie, w tym momencie, Bladi, robisz sobie dobre alibi, że chciałeś nas ochronić, a tak naprawdę szykujesz nóż na kolejną rundę.
No i się
Stwierdziłam, że sobie coś...
A ty, Kubox?
W tej rundzie?
Tak ogólnie.
No. A, no to biegnę do taska.
Oddycha.
<laughs> Tak ogólnie.
A, nie siedzisz przy komputerze, no nie.
Ty, Lawek, co myślisz?
Ja powiem tak, nie? Na pewno wydupcyłem jednego impostora.
Ojej, ale tak się sprzedaje z roli, wiesz, że to nie jest najlepszy pomysł.
bo jestem,
No i Bladi cię już wywala w tym momencie.
Nie wywala cię, Guzik, Jestem niewinny.
Bladi w tym momencie cię wywala.
Ja już się przyznaję się gierkę temu.
Guzik, dawaj na Bladiego.
Ja
Ja i ty jesteśmy czyści. To Bladeusz Wydaje mi się, że Bladi jest
Skipnijmy, zobaczymy, co wie Janina.
Blaszka jest prawdopodobnie loversem, ale tym Guardian Angelem. Nie ma innej opcji.
Wydaje mi się, że generalnie przed chwilą tym chyba na Weaponsach jeszcze Graf zabijał, ale...
Grafa nie ma.
Graf to stwierdził, że
A Ewron taki tutaj moderator przebiegły, a nic nie powie, co nie?
Dobra, guzik.
Ja Wykonałem robotę.
No ja właśnie robię robotę.
Robotę na robocie?
Nexe I Bloody dali na guzika.
Dobra.
Ej, a zobaczcie, że
No,
dobra.
Blaszka i Guzik mieli na mnie zagłosować, to tylko jeden z nich zagłosował. Podejrzane.
Podejrzane, co nie?
Kubox raczej zabija, nie? Ale dla mema można guzika wywalić. No tak wiecie, for content, nie? Wiadomo, wiadomo.
Coś zaraz. Aha.
I Janina nie żyje.
No i się nie dowiemy niestety.
Dobra, a gdzie jest ciało?
Ciało jest na wejściu do komunikacji i pech jest taki, że pech jest taki.
Widziałeś, kto zbiegł z lewej strony, co nie?
Komunikacji.
Ja widziałem, kto zamordował, ale zdążyłem przed zgłoszeniem ciała wsadzić go w kajdanki.
O, no tak myślałem.
I to był dobry strzał.
A, okej.
Okej, dobra, no to
Chyba na mnie.
Zostaje nam jeszcze... Czekaj.
No guzik nam został chyba.
Guzik został.
Nie został, dajcie mi jedną rundę.
Guzik jest podejrzany i jeszcze Ewron, ale Ewron jest Jailorem, więc raczej nie.
Ewron jest J-Lo.
Blaszka, chilling. No to nie, no tylko guzik.
Nie wierzyłbym, że Ewron może być Jailorem na 100%.
Ale to nie tak, Ale poczekajcie, no to mamy trzech impostorów mniej.
Nie, no to guzik, jak jeszcze gra trwa.
Jakiś
Dobra,
Nie, guzik jest clearem.
neutral, jakiś neutral.
To Bladeusz
Dobra, nie, dobra, powiem. Mam taką rolę.
Bloody
Arsonista jakiś pewnie jest.
Nie, nie, mam rolę, która pokazał, pewna postać magiczna pokazała mi, że to jest guzik. No nieważne, no to jest guzik, no.
Nie, nie mówię, nie wierzę, takie bzdury!
No jak takie?
Nie
No na to by wychodziło, reszta jest w miarę czysta.
Takie
Może być jeszcze jakiś arson, nie?
Ja to skipuję.
Nie no, guzik, guzik, wód guzik, no nie ma co.
Dawaj na Bladiego guzik.
No,
Agresywne wołty.
Nie, nie wywalę go, no nie wywalę go.
Jest sześciu, więc można, impostorów mamy wywalonych, można, na sześciu można, to nie siedem osób.
Tak, skipnijmy, skipnijmy.
Nie no, guzik, guzik, guzik.
Zobaczymy, co się wydarzy. A, Okej, Chodzi o skipa.
Guzik, guzik.
No i <laughs>
Widzisz,
Bardzo dobra robota, Ewron, bardzo dobra robota.
A, widzimy się zaraz w celi.
Ładne imię, to prawda?
Cela?
Oj, niebezpieczne słowo.
A, bez kitu. Witaj, Lawku, co masz mi do powiedzenia? Wysprzęgli się na kolegów. Co mi powiesz? I Lawek w tym momencie pewnie powie.
Tak, właśnie to powiem. Kliknąłem głos taki, chciałem powiedzieć, Ewron to mój pan. No ale wychodzi na to.
To, że kurwa, straszne.
No już miałem zgłaszać przycisk.
Nie no dobra, ale że guzik tak na moich oczach zabił, to jest hit, nie?
Dobra, więc tak, Ewron. A byłem pod Nie żyją nasi impostorzy.
Ja
O, bleśny traitor.
Strzelę. Dobra.
Guzik taką petardę dał teraz, że faktycznie to guzik jest.
Dobra, Taka.
No,
Nie, ale tego się nie da zrobić, ponieważ tak, ty Guzik wiesz, że nie zabiłeś i ja wiem, że nie zabiłeś, bo zabił na moich oczach Lawek, ale miałem jeszcze cooldown na zjailowanie, a ta szmata już zgłosiła ciało, a Bloody pisze mi k***a, że Guzik bał no czyli Lawek i Bloody dadzą na Guzika, a my Guzik damy na Lawka, ale spokojnie, będzie akcja niczym filmu, ponieważ ja Lawka zjailuję i zacznę na flashu sp***alać, tak, że on mnie nie zabije.
Bloody, zagłosuj na Ewrona i ja ci w następnej rundzie dam wygrać i wywołuję na Guzika, nie zabijając ciebie i dam ci wygrać, Bloody.
Nie zabiję Bladiego!
Zabij, zabij, czemu?
No nie, no bo wtedy jak Lawek zabije ciebie, to już ja przegrywam.
Jak mam mnie za... A, bo ty jak zabijesz Bladiego, to nie możesz głosować?
Tak, nie, musimy skipnąć. Bloody niech żyje.
Vote na Ewrona Bloody i ja obiecuję z ręką na sercu, że dam guzik i
Ale jak go teraz zabijesz, to Bloody nie zagłosuje i wygrywamy To.
Dobra. Słuchajcie.
Halo, czy nie?
Halo. Nie, guzik, musisz mnie zaufać. Słuchaj, słuchaj, słuchaj tego.
Bloody
Ale czemu nie możesz zabić Bladiego teraz?
No bo Lawek jest killerem! No dobra, to głosuj na Lawka. Głosuj
No on może to ugrać, Ewron, debilu!
No nie no.
Nie wygrasz tego jako egze, nie głosuj na mnie. Bo
Zabijasz Bladiego!
Jak zabijesz teraz Bladiego, to zagłosujemy obaj na Lawka i wygrywamy Lawka.
Masz rację, tak!
Ja...
No, teraz. Ewron, kurde,
Guzik, dawaj, na Lawka. Zapomniałem, że on nie zagłosuje, jak go zabiję. Zapomniałem.
No. Ale że guzik mu to powiedział!
Jakbym zagłosował wcześniej.
Jezu, ale rozkmina!
Ale że guzik z takim
To jest, ale mastermind! Ja się zastanawiałem, dlaczego wy na to padliście, to obvious! Mocna runda, mocna runda bardzo.